W najnowszym wydaniu Tygodnika Siedleckiego prezentujemy nieznaną historię dworku w Ostrówku. Opowiedział nam ją pan Janusz Kubicki z pobliskiego Opola Nowego, a przedstawia losy jego matki, która w czasie drugiej wojny światowej właśnie na dworze w Ostrówku znalazła schronienie, dzięki czemu uniknęła niemieckiej wywózki na przymusowe roboty. Więcej dowiecie się z artykułu Zbigniewa Juśkiewicza. Wójtowi gminy Suchożebry, Krzysztofowi Bujalskiemu, obniżono pensję do najniższej z możliwych. Nie wiem, dlaczego to zrobiono, nie było mnie na sesji, mówi wójt. Przewodniczący Rady Gminy Bogdan Wysocki wyjaśnia, bo wójt nie zasługuje na większą pensję przy takim zarządzaniu gminą. Wojenka w gminie Suchożebry trwa w najlepsze. Szczegóły poznacie w materiale Marioli Zaczyńskiej. Podczas ostatniej sesji Rady Miasta siedleccy radni przegłosowali zmiany w budżecie, dzięki którym dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych zostanie przeznaczone na budowę ulicy Borowikowej. Budowa tej ulicy znacznie ułatwi dojazd mieszkańcom tej części miasta do centrum Siedlec po zburzeniu wiaduktu na ulicy Domanickiej. Na razie mieszkańcy jednak sceptycznie podchodzą do obietnic władz miasta. Wszystko opisała Justyna Janusz.